No nie, mam nadzieję, że nie będą bawić, ale strzelają, hałas, co się dzieje? Poszedł pies, poszedł pies. Tak. Maski? Tak jest. Odrzuć broń. I to, co Państwu mówiłem wcześniej w trakcie ćwiczeń. Pies pomimo hałasu, broni i niebezpiecznych warunków realizuje to, do czego został przeszkolony. Zatrzymuje niebezpiecznego przestępcę z narażeniem właściwie własnego zdrowia, życia. Nie obawia się ani huku. No tak. I to się nazywa przeciąganie zatrzymanego. O, świetnie, brawo. Co się okazuje? Mamy delikwenta w dwóch częściach. Proponuję teraz naprawdę wykonać każde polecenie, bo już nie ma tej mufy ochronnej. I może się a tam jeden ciągnie. Ile siły mają drzemie w tych zwierzakach? Następnie rozebrany. Brawo. Zaczęła się cała procedura po zatrzymaniu, obezwładnieniu, odprowadzeniu do radiowozu.